Cześć, przyjaciele.
Dziś mamy bardzo ciekawy temat. Porozmawiamy o modyfikacjach Skody Elroq i ich charakterystykach, mocy, momencie obrotowym, przyspieszeniu 0 do 100 km na godzinę, zasięgu oraz krótko o wyglądzie zewnętrznym, wnętrzu i napędzie. Skoda Elroq to w pełni elektryczny kompaktowy SUV roku modelowego 2025 z automatyczną jednobiegową skrzynią. Wersja Elroq 50 ma baterię 55 kWh, moc 125 kW, czyli około 170 koni mechanicznych, około 310 Nm momentu obrotowego, 310 Nm, przyspieszenie około 9 sekund i zasięg około 375 km. Elroq 60 wyposażony jest w baterię 63 kWh, ma 150 kW, czyli 204 konie mechaniczne. Przyspiesza w około 8 sekund i przejeżdża do 403 km. Elroq 85 w wersji RWD ma baterię 82 kWh, 210 kW, czyli 286 koni mechanicznych, do 545 Nm momentu, około 6,6 sekundy do 100 km na godzinę i zasięg do 574 km. Wersja 85 razy z napędem AWD ma te same 210 kW, przyspiesza w 6,6 sekundy i oferuje zasięg do 562 km.
Topowa wersja RS ma baterię 84 kWh i generuje 250 kW, czyli około 340 koni mechanicznych. Osiąga 0 do 100 km na godzinę w 5,5 sekundy i ma zasięg około 549 km. Ponieważ Elroq jest autem elektrycznym, nie ma zużycia paliwa. Rzeczywistym parametrem jest zużycie energii wynoszące średnio 15 do 16 kWh na 100 km w zależności od wersji. Dziękuję za oglądanie. Wielkie dzięki za lajki. Subskrybuj, jeśli kochasz auta. Do zobaczenia.